No i mamy tutaj, proszę Państwa, krem pomidorowy. Tutaj mamy makaron aglio olio. A tutaj mamy krewetki tygrysie. Zmiana. Zupa oczywiście bardzo dobra, odpowiednio ciepła. Tutaj krewetki tygrysie. Połowa mojej porcji. A w zasadzie cała moja porcja. Czyli połowa dania. No i długo oczekiwana
Pizzunia.
pizzunia.
Szynką.
Cyk.
No, Władziu.
Znowu cukier?
Będę miała roztapiać.
Dobra, wychodzimy. Dzieciarnia. No to tytułem podsumowania wszystko było jak zwykle dobre, oprócz makaronu aglio olio, który no bardziej, może nie przypominał makaronu z rosołu, ale no był przeciągnięty. Spodziewam się, że to tylko jednorazowa akcja, tak czy siak tą knajpę polecamy zdecydowanie, odwiedzamy ją często. Jedzenie jest dobre. Czy jest tanie, czy jest drogie, to już ocencie sami, rachunek widzieliście. Tak czy siak polecamy, to jest Trattoria Adamo, bardzo blisko Krupówek. Krupówki są tutaj jakieś 50 metrów dalej, może 40, może 30.